Dzień dobry, z tej strony Iwona Raczkowska, mama Jakuba Grudzińskiego. Będzie to moje drugie nagranie, mam nadzieję, że będzie krótkie, znaczy na pewno będzie krótkie. Chciałabym się odnieść w nim do nagrania, które dokładnie 3 dni temu wyszło na kanał Codzienna Wiara z Nicole, a którego tytuł brzmi Przez to wielu nie wejdzie do Królestwa. W nagraniu tym jest poruszony temat oczywiście kanału Marka, ludzi, którzy komentują, ludzi poszkodowanych, do których też należy, do których należy Kuba. Oczywiście ten kanał jest i to, co robimy, jest krytykowane. Podważane są nasze słowa, podważane jest, nazywane są kłamstwami i mieszaniem prawdy z kłamstwem. No nie wiem za bardzo na jakiej podstawie, bo przecież widzimy, że są ludzie poszkodowani, ludzie, na których były nagrania. Padają tutaj wypowiedzi, że wy nie będziecie już robić nagrań na ludzi i że zostaliście, dlatego że zostaliście napomnieni przez Boga. Pytanie, czy wy zostaliście napomnieni przez Boga, czy po prostu nie wyszło to tak dokładnie, nie nastąpiło to, może tak powiem, dokładnie przez to, że pewne rzeczy zaczęły wychodzić na jaw. I tutaj nastąpił lęk waszego guru Artura Jankowskiego, że może wyjść więcej, czego by bardzo nie chciał, dlatego że troszeczkę pokrzyżowało to jego plany. Wasze w sumie, wasze wspólne plany. Jak można mówić o kłamstwie i mieszaniu prawdy, kiedy jest to widoczne, co nastąpiło, co miało miejsce, co było kiedyś i jakie te zmiany zostały wdrożone w życie po nawróceniu, po nowonarodzeniu i wdrożeniu ich w życie, wdrożeniu w momencie, kiedy zaczął być tworzony tutaj w kraju, w Polsce przez Artura Jankowskiego zbór, zgromadzenie. Tworzenie również, nie wiem, oazy przetrwania, jak wy tam to nazywaliście, nie oazy przetrwania, tylko chodzi mi o grębenice, osady, tak, społeczności. Przecież wszyscy wiemy, wszyscy dokładnie wiemy, że nic się tam nie dzieje i że było to utworzone na zasadzie marzeń ludzkich.
Wizje, które doświadczacie, które analizujecie i na podstawie ludzi też z całego świata, którzy doświadczają dokładnie opierają się na tym samym, no, na przekazie internetowym, na przekazie tego, co się dzieje na świecie, na przekazie wojny pomiędzy Rosją a Ukrainą, która może dotyczyć nas. Gdyby te wizje rzeczywiście Artur miał tak dokładne, to myślę, żeby nie opuścił Kanady, bo przeniósł się w szybkim tempie do kraju, która graniczy z Ukrainą, gdzie to narażenie jest zdecydowanie większe niż w Kanadzie. No to jest taka pierwsza sprawa, która już jak gdyby świadczy o tym, że nie ma, że te wizje Artura nie mają nic wspólnego z wizjami danymi od Boga, tylko spowodowane są jego lękiem, kierowane tym, gdzie co przeczyta, gdzie co usłyszy z przekazów internetowych, wiadomości telewizyjnych, z kraju i ze świata i potem zbiera to w całość, faszeruje umysły wzbudzeniem lęku i na tym bazuje. Wy jako najbliżsi członkowie jego zgromadzenia robicie dokładnie to samo. Ale wracając do wypowiedzi tutaj, powiem też, podam imię Rafała. Rafale, to nie jest tak, że prawda jest wymieszana z kłamstwem i że tego się nie powinno robić, że prawda, znaczy może nie z kłamstwem, że wymieszane są fakty sprzed kilku lat z tymi, co nastąpiło 3 lata temu, bo jeżeli mówisz o tym, co nastąpiło 3 czy 4 lata, 3 lata temu dokładnie, bo teraz mamy 2024 rok, a powiedzmy sobie szczerze o tym założeniu waszego, no najpierw to się nazywało Polskie Zbory Biblijne, w tej chwili Stowarzyszenie Polskich Zborów Biblijnych, nastąpiło w 2021 roku. Nastąpiło przez założycielem głównym <clears throat> jest właśnie Artur Jankowski. Czyli on już był w Kanadzie pastorem, przyjechał tutaj do Polski i zakładając wasz zbór, utworzył pewien plan, zakupił tą ziemię, o której wspominał. <clears throat> I siłą napędową poprzez właśnie te wojny, zbliżający się koniec, utworzył w wizji w ludzkiej właśnie taki obraz, że to ułatwi wspólne życie, ułatwi byt, tak? I zakończyło się no, na niczym, bo wiemy dobrze, że już dzisiaj wszyscy wiemy, że nie chodzi to o jedną rodzinę, no, która była wybitnie mocno szkalowana poprzez wasze nagrania. I nikt wtedy z was nie napomniał Artura, a powinien, żeby tego nie robił. Dobrze wiemy, że te nagrania były no nie o charakterze że publicznym, ale były podawane linki i te linki zostały całkiem niedawno usunięte, bo jeszcze 2-3 miesiące temu można było tam sobie wejść i odsłuchać. Między innymi dlatego ja się też zapoznałam z dalszą działalnością. Miałam już tego świadomość, że nie tylko tutaj Kuba był opluwany, no Kuba to był po prostu z częstotliwością masakryczną. I mówimy tutaj o ludziach, panie Rafale i panie Marcelu, mówimy tutaj o ludziach, o człowieku, który z Biblią w ręku was naucza, naucza innych, którego słuchają tysiące. Nikt tutaj z nas nie kłamie, bo o tym świadczą fakty, a fakty są po prostu tragiczne. Nie wspomnę już o Kubie, bo tutaj może nadal twierdzę, że mogę się wydawać osobą niewiarygodną, osobą, która chroni swoje dziecko, tak samo jak Artur i Edyta chronią swoje. To jest taki jak gdyby naturalny etap, tak? Naturalne zachowanie rodzica. <clears throat> Ale ja na przykład nie zrobiłabym czegoś takiego i nie robiłam, wiedząc o tym, bo śledziłam jeszcze, nawet jak nie miałam kontaktu ze swoim synem, ale już widziałam, co się dzieje. Widziałam dokładnie, co się dzieje. Widziałam postać właśnie twoją, Marcel, jak na siebie zerkacie podczas śpiewania uwielbienia. <clears throat> I to już było dla mnie, to już dla mnie było jasne, że coś między wami iskrzy, tak? To nie myślałam, że aż tak mocno i wierzyłam w to, że no tutaj jednak ta wiara będzie silniejsza niż takie ludzkie pobudki, tak? Dobrze, ale nieważne. Nie jest przede wszystkim tutaj, nie występuje mieszanie Prawdy z kłamstwem. To występuje na waszych kanałach, bo dzisiaj odwracacie dokładnie swoje postępowanie od tematu głównego. I myślę, że ładnie się wypowiadacie, tylko że to jest właśnie teoria, praktyka, w praktyce właśnie tutaj jeszcze raz podkreślę, że nie chcecie robić tych nagrań, tylko że te nagrania to z waszej strony, tak, nagrań personalnych na ludzi, bo zdajecie sobie sprawę, że no to wypłynęło i o tym się mówi, a może wypłynąć jeszcze więcej i myślę, że tutaj tym się głównie kierujecie. Ale nazywanie, że ktoś miesza, ja wierzę oczywiście, że wierzę tym ludziom poszkodowanym i nie ulega wątpliwości. Twierdzenie, że tutaj jest mieszane cokolwiek, względem Kuby tak samo, to jest po prostu kpiną. I powiem wam szczerze, że tak jak wy jeszcze wychodzicie przed kamerę i wasze wypowiedzi są jakieś stonowane, spokojne, przepleciona skrucha z obroną, tak tego w ogóle nie widać po człowieku, który przyczynił się do tego wszystkiego. I myślę, że jeżeli mówicie też, że o przeprosinach, to wierzę głęboko, że nie macie na myśli poszkodowanych, tylko właśnie człowieka, który przede wszystkim powinien stanąć przed kamerą i powiedzieć, skrucha powinna wyjść od niego. Na tym będę kończyła. Wierzę w to, że to się zmieni. Oczywiście, że nie będzie już nadal wykorzystywań ludzkiej naiwności, no bo to też można nazwać naiwność z wiarą w Boga poprzez człowieka, nieodpowiedniego człowieka. Wam życzę, panowie, całej trójce tutaj z tego nagrania, czyli Rafałowi, Marcelowi i panu Tomaszowi, żebyście naprawdę wpłynęli na człowieka, który was prowadzi. Wszystkim zaś życzę spokoju i naprawdę miejcie oczy otwarte. Ci, którzy tam jesteście, <clears throat> miejcie oczy otwarte. I chyba tyle, na tyle, co mam do powiedzenia w kwestii tego nagrania. Po waszym nagraniu nastąpiło <clears throat> następne nagranie Artura, w którym już no nie widać tej pokory i tego spokoju. Z Panem Bogiem, kochani, do następnego.